Tak, od miesiąca zajmuję się, jestem kierowcą swojego samochodu i wszędzie jeżdżę, <laughs> gdzie się tylko da, gdzie mnie ludzie zapraszają. A na co dzień zajmuję się, jestem operatorem koparki, pracuję na koparce w firmie kuzyna, także rodzinnej firmie i akurat dlatego jestem dzisiaj tu, nie w pracy, bo mogę sobie na to pozwolić. Dostałem dosyć długi urlop, także za co mu dziękuję. E, tak, lubię to, co robię, lubię, bo mam fajną ekipę w pracy, e, tak jak mówię, tutaj to jest kuzyn, e, jest szefem, e, pracuję z taką firmą, e, jestem akurat wynajmowany pod firmę, która się zajmuje też e, na domkach jednorodzinnych, kładą tarasy, polbruki, takie właśnie rzeczy. Ja jestem z nimi na co dzień, z nimi pracuję, z nimi się zżyłem i po prostu czuję się tam świetnie i nie zamieniłbym na żadną pracę biurową, także. Tak, tak, no oczywiście, że tak. Z Tomkiem tu akurat jeżdżę na treningi, gdzieś tam staram się gdzieś tam wspierać go w tym, żeby gdzieś tam się rozwijał sportowo. Córka jeszcze jest młoda, ale myślę, że będzie tancerką, bo widzę, że tańce ją, no, tylko słyszy muzykę, od razu się kręci, także myślę, że tutaj córka pójdzie w taniec. A syn tak naprawdę nie wiem, w co pójdzie. Gdzieś tam pamiętam moment, w którym go mocno namawiałem do piłki nożnej. No bo wiadomo, jak jesteś gdzieś przez lata piłkarzem, jesteś kibicem piłki nożnej i uwielbiasz piłkę nożną, no to chcesz, żeby ten syn też grał. Ale pamiętam momenty, w których gdzieś tam mocno zacząłem od niego wymagać po każdym treningu, gdzieś tam jak byłem z nim, to zawsze do niego mówiłem, wytykałem mu jego błędy. I gdzieś tam w pewnym momencie zauważyłem, że jakby zaczął, od kiedy ja mu zacząłem wytykać błędy, zaczął obniżać swoją dyspozycję i gdzieś tam zaczął tak jakby mniej się starać, słabiej grać. I pamiętam, oglądałem taki spot reklamowy, jak dzieci grały i rodzice z boku krzyczą za siatką, co ty zrobiłeś, czemu nie tak, nie tak. I po prostu zobaczyłem w tym spocie siebie i mówię, co ja, co ja wyczyniam? No przecież to jest jego życie. On wybierze, czy będzie chciał grać w piłkę, czy będzie chciał w balecie tańczyć, czy będzie, nie wiem, chciał strzelać z łuku, czy, no to, to będzie jego wybór. I, i pamiętam od tamtej pory, jak zacząłem, przestałem po prostu komentować to, no to jego forma tak jakby znowu zaczęła iść do góry, czyli po prostu czuł się e, swobodniej, e, gdzieś może i mentalnie lepiej, bo po prostu wiedział, że ja się nie będę tam czepiał. Także tutaj też zachęcam rodziców, żeby pozwolić dzieciom robić swoje, bo one wiedzą, co będą robiły w życiu i myślę, że będą najszczęśliwsze w tym momencie, kiedy wybiorą swoją drogę.